Czwartkowa noc, to paczek czas. To jest paczek czas. Nożyk se weź. Ile <laughs> Okej, to jest pierwsza paka. I to wszystko jest jasne. Dzięki. Mario. Już mam na to pewien pomysł, to mi pomoże jeszcze jeden temat trochę ogarnąć. A przy okazji nie zaszkodzi mieć w kolekcji takiego sprzętu. Bo bądźmy szczerzy, kto wie, co się jeszcze trafi, ale stary, pamiętaj, jak będziesz potrzebował, to u mnie to będzie czekało i w każdym momencie może wrócić do ciebie, skoro nie wykorzystam. Miód. Coś niesamowitego. Nie wiem, czy poznajecie. Ja na pewno. O. Tu jest wszystko tak jak u mnie. Coś pięknego. Można powiedzieć, że dać starczy symetryczne napięcie brakujących scalek. Uuu. <laughs> No i kartka. Kamilo, pozdrówka i zrób super CDK. Mario Integra IC. IC. <laughs> Dziękuję. Również pozdrawiam ciepło. No i tutaj to jest malina. Może uda się. Może się uda nam dzięki tym podarkom zrobić lalę. <laughs> Ekstra. Ekstra, panie. Bardzo dziękuję. Ale jeszcze tutaj jeden. Bo dosyć cenny ostatecznie element. Tak, kompletny mechanizm. Taśmy, silniki. Jest nawet <laughs> laser. Super. Mamy datę CDM 12 na 1 na 05 Danger Invisible Laser Radiation. Lala. My mamy praktycznie całego CDK. Z mordki się nie spodziewałem, dziękuję. No i teraz jeszcze pamiętacie poszukiwania? I to jest ten niby ulep zdewastowany, zniszczony. Za parę groszy. Spakowany bardzo git.
Wręcz na ścisło. No coś w nim lata, trochę niepokojące. O kurde, człowiek nie ściemniał. Faktycznie trochę brzydal. Faktycznie trochę brak śrubek, ale to było jasne powiedziane, że to jest tak naprawdę ładna paczka na laser. O, o, o. W dupę jeża. To się nie uda. To jest katastrofa. To jest zupełnie inny laser. Ale może... Znaczy ten mechanizm jest inny. Ciekawe, czy głowica laserowa. No troszeczkę. Ale może sam laser w sumie nas interesuje. Może jest taki sam. Mimo wszystko bardzo, bardzo fajnie jest to zrobione. Z głową. Można powiedzieć, taka szuflada trochę jak w naszej szufladzie. <laughs> Ogólnie, poza tym, że wygląda to strasznie plastikowo, jak nowe Diory. <laughs> Jest coś w tym, tak? Więc podłączmy. Poszło od razu. Ech. Prawie sprawny, bo czyta, ale nic nie słychać. Będą jazdy, więc słuchajcie, tym miłym gestem i tym trochę rozczarowaniem tym Philipsem zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym będziemy go rozbierali, sprawdzimy, czy ten laser przypasuje, a jeżeli nie przypasuje, to będziemy musieli znowu to złożyć i zobaczyć, czemu nie gra i spróbować go może naprawić. Przyciski na froncie działają bardzo opornie, ledwo co daje się piosenki zmieniać. Coraz lepiej bym powiedział. Ech.
Jak to mówił pewien otyły pan, nie jest dobrze. Źle też nie jest. Można powiedzieć, że jest średnio. Słuchajcie, dobrej nocy, dzięki za oglądanie i widzimy się niedługo. Do zoba!